Myślę, że w imieniu wszystkich kibiców naszego klubu, Miejskiego Klubu Piłkarskiego Pogoni Siedlce, do nowych zawodników chciałem powiedzieć, że łatwo nie będzie, ponieważ u nas na trybunie siedzą sami eksperci i dlatego też chcieli od razu znać wasze numery na koszulkach. Prawie każdy kibic jest u nas ekspertem. Trochę trener ma słabo, bo zawsze mu podpowiadają, kto lepiej na której pozycji by grał. Odnosząc się do tutaj zawodnika z młodej ekstraklasy, no my jeszcze młodej ekstraklasy nie mamy, ale chciałbym pochwalić, szanowni państwo, pracę klubu, ponieważ oprócz pierwszego zespołu mamy drugi zespół w czwartej lidze i trenuje w tym klubie około czterystu dzieciaków. To jest podstawa i myślę, że czterystu dzieciaków i myślę, że myślę, że z tej młodzieży, z tego narybku w przyszłości rzeczywiście kiedyś wrosną, znaczy może daj Boże, żeby były gwiazdy futbolu, tak? Ale na dzień dzisiejszy wy jesteście dla nich przykładem i muszę powiedzieć, że jak jeździłem na mecze, jak graliśmy jeszcze w trzeciej lidze, to Mazowiecko-Łódzka, jeszcze na wyjazdy jeździłem, teraz z racji pełnionych obowiązków do Rzeszowa się gdzieś wybrać troszeczkę daleko, ale też się trzeba cieszyć, bo dziesięć meczów w tej rundzie wiosennej będzie rozgrywane na naszym boisku. W rundzie jesiennej większość meczów graliśmy na wyjeździe, teraz będzie runda rewanżowa i myślę, że wytrawni kibice i długoletni kibice już sobie, że tak powiem, ostrzą apetyty na grę naszych zawodników. Jesteśmy na jedenastym miejscu w lidze i myślę, że no, do czołówki mamy trochę daleko, ale, ale już do piątej pozycji to, są, to jest tylko sześć punktów, także myślę, że początek z Radomiakiem, tak już pan trener wspomniał, e, czy, czy zaszłości, jest coś do udowodnienia, bo tutaj z prezesem też i z zarządem jeździliśmy do Radomiaka na mecze, na mecze z Bronią Radom, graliśmy w trzeciej lidze z Radomiakiem, my awansowaliśmy pierwsi. Oni tak trochę nam zazdrościli, pewnie też przyjadą um, rozegrać dobry, e, dobry mecz. E, z tego co wiem, również kibice z Radomia e, szykują się na przyjazd e, na ten mecz inauguracyjny. E, Szanowni Państwo, jeszcze raz życzę e, zarządowi e, jak najwięcej sponsorów, e, organizacji e, imprez sportowych bez zgrzytów. Ta decyzja o, o, o grze reprezentacji Polski na naszym obiekcie, myślę, że dla naszych kibiców jest również fantastyczna. Dla trenera i zawodników no, jak najwięcej meczy rozegranych, żeby na koniec były trzy punkty na naszym koncie, jak najmniej kontuzji, a myślę, że Nasi eksperci będą mieli za co bić brawa po każdym meczu. Jeszcze raz wszystkiego dobrego przed rundą wiosenną.
A może pan skarbnik chciałby zabrać głos?
Może finansowo.
Kiedyś muszę Państwu powiedzieć, kiedy miałem przyjemność prowadzić Pogoń Siedlce w trzeciej lidze, to był kierownik sekcji piłki nożnej M K P Pogoń, także
Fachowiec. Tak, to było na koniec stanu wojennego. Nie było źle. Siedzi tu jeszcze old boy dzisiejszy. Natomiast mieliśmy takie szczęście, żeśmy dobrnęli do ćwierćfinału finału Pucharu Polski, tak? No. Odpadliśmy z Legią Warszawa, no, przepraszam. No Łazienkowski jedna bramka padła.
Tadeusz Osiński.
Tak, ja chciałem dwa słowa powiedzieć, że nie widzę podstaw do przegrania w sobotę meczu. Stypendia na koncie za obydwa miesiące. Przygotowujemy listy na marzec. Także jak przegracie, Wielkanoc was minie. No i się oblizywać. Natomiast y, ja wiem, że pieniądze nie wygrywają, ale pieniądze pozwalają wam żyć. No co tu dużo gadać. Dlatego wymyśliliśmy, prezes też tego pilnuje. Y, pan prezydent oczywiście zaakceptował, Rada Miasta przyjęła uchwałę. No i dobrze było, żebyśmy nie słuchali takich jak na jesieni, no dość przykrych takich, prawda, że nasi to Wunia Tarnów to ma sześć miesięcy niewypłacone i nas ogrywa. No. Ale y, patrząc przez ten pryzmat, y, musicie wiedzieć, że my już się paramy z takimi no, uwagami niemiłymi, trzeba powiedzieć. I to trzeba powiedzieć jasno, żebyście o tym wiedzieli, no bo i niektórzy y, członkowie rady, i niektórzy, y, którzy piszą na naszych portalach internetowych, i ci, którzy nie są przyjaźni sportowi i krytykują obiekty, i krytykują te wydatki na utrzymanie tych zespołów, że jaki to sens i tak dalej. My wiemy, że polityka musi być jedna, no musi być kwiat, do którego dążą młodsi, tak? Czyli ta jedynka, ta drużyna, która gra na określonym dobrym poziomie, a dobry poziom wymaga również właśnie oceny i doceny, czyli tej nagrody i po prostu oddania się sportowi, bo inaczej no, nie da się zarabiać i grać. To te czasy minęły i na wyższym poziomie, a za taki uważamy już drugą ligę, no trzeba wiedzieć o tym, że niestety wysiłek ten sportowy, kilka treningów w tygodniu i jeszcze dodatkowych jakichś Rozegranych sparingów czy też meczy towarzyskich w międzyczasie, no wymaga poświęcenia czasu więcej, aniżeli komuś się to wydaje, że to się uda kiedyś, w piątek potrenować, w sobotę zagrać i uciekać, tak? To, to można sobie tak w A-klasie popykać, ale nie na tym poziomie. Natomiast to wymaga również i intelektualnych treningów, psychologicznych treningów, bo się każdemu wydaje półtorej godziny pokopie piłą na boisku i już wyjdzie, będzie grał. To jeszcze trzeba i w sali posiedzieć, i trzeba taktykę opracować, i trzeba różnego rodzaju rzeczy, które po prostu wymagają poświęcenia tego czasu. Nie da się iść do zakładu, pracować przy maszynie osiem godzin i przyjść obciążony nie wiadomo czym i siadać i myśleć, czy będę grał w jaki sport grał.
A nie mówiliśmy, że każdy się na piłce zna?
Znaczy, nie wiem, mnie nauczyli mając lat dwadzieścia siedem i tak pamiętam, no. A że już mam trzydzieści więcej, to, to nie zapomniałem. No widać, jeszcze pergaminu tu nie mam. W każdym bądź razie <clears throat> ja chciałem życzyć, żeby te nasze inwestycje, bo takie nazywamy, w ten sport przyniosły po pierwsze satysfakcję, po drugie wam radość, no i po trzecie, żeby, żeby radość tam była nie tylko z kasy, ale właśnie z tego, że jesteście doceniani, zauważani, a wiecie o tym sami, że jak są wyniki, to nikt pieniędzy nie liczy. Dziękuję.